It doesn't matter what they say, I won't accept it in any single way. And through the floors and through the cabling, they're permeating into every single day. But I won't be confined by the regimented borders. We got the strength of over 50,000 soldiers. We're not duty bound to anybody's orders. Come on, everybody now. Don't let 'em run you. What you gonna do? What you gonna do? What you gonna do? Don't let 'em run you. What you gonna do? What you gonna do? What you gonna do? Don't let 'em run you. Don't let 'em run you. Don't let 'em run you.
Halo, halo, cześć ludzie, z tej strony Miedziak i zapraszam was do drugiego już odcinka Obcy Izolacja po 6 miesiącach, czy ilu to tam minęło? Nieważne, dobra. Bez zbędnego gadania możemy zacząć dalej grać. Ja już zapomniałem, na jakim momencie w ogóle my skończyliśmy. Zagraj, Obcy Izolacja i kontynuuj grę. Zapraszam wszystkich do oglądania. Bardzo serdecznie. Ja pierdzielę, teraz wszystko pozapominałem jak w tej grze co i jak, nie? Wiem, że jakoś skończyłem przed tym momentem, zaraz co miał być jakiś screamer w każdym bądź razie i ja po prostu tego nie dokończyłem. Dobra, co my tu mamy? Ale czekajcie, czemu ja mam taki ekran? Czy ja mogę... Nie, no mam 1920, to po prostu tak wygląda dziwnie. Ja mi się wydaje, jakby to u was miało lepiej wyglądać. Może taki styl? Dobra, przytrzymaj, żeby się schować. Jezu, Ripley. Nie tak głośno, proszę cię. Dobra, ogarnięte. Co mam w ogóle do zrobienia? Legenda. To mnie nie interesuje. Ja chcę jakiś cel zobaczyć, co ja mam w ogóle do robienia. Halo, gro. Halo, halo. O, nie, no tu mamy robienie apteczek. Ja chyba na razie nie mogę zrobić. A nie, mam rzeczy, mogę niby sobie zrobić. Ale czy mi jest potrzebna? Ja mam chyba apteczkę. Jedną. Dobra, na razie sobie to zostawimy. Nie chcę aktywować, bo mam dość HP.
Co mamy za miejsce? Aha, my tam na dole byliśmy. To nic, tylko stąd wyjść, tak? Dobrze myślę? Czy tu wejść? A, ja myślałem, że tu chyba obcy jest, tak? Coś interesującego. Czy tu wejdę? Oczywiście, że wejdę. Waste. Nie, czekaj, co tu piszę? Waits. Lead, coś tam. Us. Nie wiem, o co chodzi. Nie przeczytam tego. Nieważne. Dobra, idziemy dalej. Ja już zapominałem, co tu i jak. No chciałbym sobie jednak odpalić, kurczę, ten cel. Gro. Będę każdy przycisk sprawdzał? To nie, tu mam ekwipunek. Nic z tych rzeczy. Tu się kładziesz, dobra. Czekajcie, ja sobie jeszcze do opcji wejdę. Gra. Układ sterowania. Ale ja nie chcę tego, przecież to jest na tego. Napada, ja nie gram na padzie. Co jest nie tak? Mapowanie urządzeń? O, tu, o to chodziło. Przeładuj, zerknij. Menu mapy? Nie chcę zapisywać na razie. A, jest. Cel. Skontaktuj się z Torrensem. Załoga Torrensa cię szuka. Znajdź sposób, by skontaktować się ze statkiem. Okej. Tu mamy chyba wszystko pozbierane. Co to jest?
Interview subject. Heist. Did I say that right? Heist? Look, if you can't even tell me your name, we're gonna be here a hell of a long time. I just want to know about your boss. He's got you all into a lot of trouble. Someone's gonna be accountable. I'm gonna make damn sure someone's accountable. No? Tough guy, huh? Turner, turn off the tape. Maybe our friend here is just shy.
Okej. Tak szczerze mówiąc nie słuchałem tego, wolałem to wam <laughs> zostawić, bo wydaje mi się, że już to miałem za sobą. Tu mamy klucz chyba, młotoklucz, który gościowi zabraliśmy. Czyli my tutaj byliśmy, dobra. Musimy iść prosto do głównego wejścia. Tu mamy wyjście, jak dobrze kojarzę, tak? Zgadza się. Idziemy tu w dół. I zacznie się. Tu, du, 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 usuń klamrę. Mamy filmik.
Stay still.
Okay. Okay.
Now, turn around. Come on!
No spokojnie, stary.
I'm Ripley.
Where'd you come from? Ripley?
A, łysi tacy są.
Off station.
Znaczy nie, żebym obrażał łysych.
The ship. There's no ships here.
There are now.
Well, <laughs> that's good news, because things are not so good here. Something blew just now, rocked this whole place.
I saw it.
No i co teraz?
Lady, that's the least of our problems.
Yeah?
Yeah, something's on this station. Something you wouldn't believe.
Like what?
A killer. You get it?
Okay.
Xenomorph, tak zwany.
Okay. What's your name?
Ripley, gościu ci mierzy bronią do głowy, a ty jeszcze się pytasz o jego imię. No proszę cię.
I was boarding with two colleagues. EVA. We got separated by the blast. Can you help me find them?
Why?
Because you seem to know your way around.
No, I mean, why? What's in it for me?
A place on the ship.
How do I know I can trust you?
I need to find comms. I need to contact my ship.
Oddawaj klucz, teraz przez głowę. Dawaj, Ripley.
It's your lucky day.
I co, to by było na tyle.
Let's go, sweetheart. Seegson Comms is in the Systech Spire. It's quite a distance, but we can get to a transit through the freight area. But watch yourself. You can get into all sorts of trouble here, okay?
Okej. Dawajcie, otwieramy te drzwi. Przytrzymaj prawy i lewy i A wciśnij. Już pozapominałem tych kombinacji. Tyle zabawy z tym.
Come on, I don't want to stick around here long.
Was that you following me back there?
Had to keep my distance. Can't take any chances.
Coś tam łazi. Tu nie mogę nawet wejść. A nie, mogę. Co my tu mamy? Detonator. Nie wiem, po co mi to. Zobaczymy, może po drugiej stronie też będzie.
Inquisitive type, eh?
Ale czemu ty idziesz? Ty powinnaś biec, kobieto. Kolejne jakieś części. W ogóle jakoś ciemno jest.
Stick close to me.
What?
Hey, don't move.
Oh, okay.
O, cześć, cześć.
We're not looking for trouble. Who are you?
I'm John. This is Ringo.
You're just some assholes. We haven't got time for this. Come on, Jana.
We're trying to get to comms. Can you help us?
We don't need their help.
Don't tell them anything. Look, I've got the elevator working. Jana, let's go, okay?
Nie mogę do was wejść? Niewidoczna ściana.
I'm sorry. Good luck.
Trzeba było do nich strzelać, stary.
What the hell was that about? Why are you so damn aggressive?
Everyone's running shit scared, keeping to their own. Safer that way.
Tomorrow, no together, future. No to już widać, że ludzie troszeczkę sobie tutaj swoje przeznaczenie już odszukali. Myślą, że umrą. Colonial Pigs. Keep out. Colonial Pigs trochę to brzmi, jakby jakiś gang tutaj grasował w czasach, kurde, całej tej tragedii i tak dalej. I obrabowywał ludzi, a on by należał do nich.
This ship of yours is the real McCoy. Hold up. Let me get the elevator.
No może lepiej nie, bo jeszcze tobie się coś stanie.
Allow me. Place is old.
Elektrykiem chyba nie jesteś.
Needs a special touch.
A nie, dałeś sobie radę, stary. To ja sobie usiądę. Nie?
Well, what are you waiting for?
Czemu ja?
Hit the button.
Ale muzyczki nie ma, no co to za statek?
Keep the noise down.
Co to jest za statek?
There might be people around.
I'd appreciate it if you told me what the hell was going on.
Czy ty mnie, gościu, słyszałeś?
Right now.
Listen, darling.
Mała.
When we get to the ship, we can kick back, drink each other's hair, chat all you want.
Gościu, odzywaj się do Ripley z szacunkiem, proszę cię.
Yeah, when we get to my ship.
Rany boskie, jakie fryzury.
I need to know what's going on. Right fucking now.
Ja nie wiem, co oni w tych czasach sobie myśleli.
Like I said, there's a killer.
A killer. What does that even mean?
I ain't seen it, but it's here. Picking us off one by one.
What are you saying? A psycho? A person?
No, something else. A monster.
Co ci tu pisze na tych... Kurde, bym chciał, to bym się rozczytał. Ale stary, zatrzymaj się. Watatsumi, masz jakąś bluzę na sobie. Pistolet byś wyciągnął. Bo strzelam, że zaraz się coś może stać. Apteczkę zrobiliśmy w międzyczasie, także jest spoko. Zatrzymaj się, stary.
Shit, we need to move. This way.
Your idea, not This is bullshit, man.
Get down.
We should be looking for a way off. Are you crazy? There's no way off. At least we're safe down here.
Witam.
For how long? What if they come for us? Then we shoot the crap out of them.
I tu musimy tu wejść.
Now shut up. You're making me nervous.
Bo tu jest zablokowane. No idziesz, stary, czego ty się boisz? Już poszli.
We can do this.
Trouble. We'll have to go round them. Follow me.
Masz broń, trzeba było im w plecy po prostu strzelić. No idź, idź! Kobieto. Wejdziesz tu czy nie? Dobra, tak to muszę załatwić. Myślę, że normalnie wejdę.
Friends of yours?
Dawaj.
I've had run-ins with those guys before. They don't like strangers, even nice guys like me.
I'm shocked.
I ain't pulling your chain, darling.
I'm shocked.
You want to go and say hello? It's your funeral.
Hello, darling.
Those guns aren't for show.
Someone should be doing something.
They are. It's called surviving.
No ale chyba wam się to nie uda, bo tylko Ripley przeżyje.
Everyone's turning on each other. The fear, it makes people crazy.
I've noticed.
Na tym polegają horrory, halo.
You've been living here?
W tą stronę mogę wyjść, a...
What can I say? My butler's on holiday. Grab what you need. You don't know when you'll get another chance.
Okej, biorę wszystko. Przecież on by ci tu normalnie by mógł wejść.
Been hunkered down here for a week now, waiting for a ship. Waiting for you, I guess.
O, jak tu przytulnie.
It can get pretty dark around here.
Jakieś łóżeczko gościu tutaj ma, radyjko, gitarkę, proszę bardzo.
You should take that flashlight over there. Make sure you're stocked up on batteries.
Czy mogę ja zagrać? Nie mogę. Stary, ale te... Nie, ty nie masz motoklucza, ty go wziąłeś. Tak? On tu powinien wisieć? Nieważne, wyłącz te radio. Nie graj, proszę cię. Prawa autorskie, halo.
Come on, what are you waiting for? Pick up the flashlight.
<laughs> Wentylatorek. Gdzie masz tą... Gdzie masz tą latarkę? Baterię. Tu jest latarka. Dobra, teraz będziemy mieli jasno w tych pomieszczeniach nareszcie.
Just be careful not to flash it around. We don't want to get caught. Let's go.
Przytrzymaj F, aby wymienić baterię. No trzymam. O. Dobra, jest wymienione. Ja sobie grę od razu zapiszę. Żeby nie było. Tak, oczywiście. Dziękuję bardzo. Do widzenia. Ty, stary, ale poczekaj na mnie.
This way.
Ja bym sobie, kurde, chyba jednak zmienił na kontrol te kucanie, bo jak mam cały czas C klikać, to mi się to nie uśmiecha. A jak ja mogę latarki użyć?
What now?
F?
I'll watch the vent.
F, dobra.
There's another vent round here somewhere. I marked it so I wouldn't forget it.
Działa jak ta lala.
How about you look around? You're not going anywhere until you find that vent.
No went tu jest, ale... Czy ja dam radę do niego wejść? Może jakieś znajdźki, coś? Nie, tu nie wejdę. Okej, nie, to nie. Na chwilę tu na kogoś wpadnę, założę się. Proszę, żeby to tylko nie był xenomorph. O. Jakiś... Co to było? Jakiś identyfikator. Przynajmniej coś związanego z tym.
Max, is this it?
I'm coming.
Dawaj stary, bo mi się bateria kończy. Ja sobie postoję na razie bez, bo wiem, że tu nikogo nie ma. Możecie coś nie widzieć w ogóle, ale...
I knew it was here somewhere. See? Got it covered.
Wchodzisz? Dawaj stary.
Come on.
No i co teraz? Wejdź. Do przodu, żołnierzu, do przodu!
It's Not smart to stay here too long.
Pan porucznik to jednak fachowiec jest. Pozdro dla kumatych.
Is the way everyone travels around here?
Just those that want to stay alive, sweetheart.
Tak, tylko że w filmie było akurat tak, że on cały czas chodził wentylacjami. A tu jest na odwrót.
Torres, so that's your ship, huh? Quiet. I hear something.
Chociaż to nie wiem, czy to można wentylacją nazwać.
Yeah, I hear you. Will do. Gotta go meet the others. Something's going down.
There's always something going down.
Come on. We don't want to piss him off.
Okej.
Follow me.
Jak jakiś żołnierz. Ty, co się stało, stary? Co ty to zrobiłeś? Dobra, ja sobie grę od razu zapiszę, jak tu jesteśmy. Czemu by nie? Tu jest winda, do której mogę wejść na pewno.
Okay, gotta be quiet.
Ale czekaj, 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 stary, czekaj. A nie, ja nie mogę użyć. Myślałem, że będzie git. A, my byliśmy tam, a tutaj było to przejście zawalone. Tu się wydostaliśmy, teraz musimy iść w tą stronę.
Quietly.
How you holding up? You okay?
Dobra, teraz sneaky biki.
Hold up.
What's the emergency?
Someone else has been here. Everyone, stay alert. Keep your guns tight. Shoot anyone you don't know. Stick around while I check our stock.
Come on.
O, wy cwaniaki.
Someone will send help soon.
They're armed. Too many of them to take on.
Take on?
We still got to get through there. The door at the end.
Tam? Czy tam?
Let's try a distraction. The generator. If that went down, they'd have to check it out. You're smaller than me. You'll make less noise.
Great.
No okej, no ja mogę iść spokojnie.
Which one of you checked our supplies last?
Gdzie my to mamy w ogóle? Generator, czyli gdzieś tu po prawej będzie.
I did. What's up?
You decide to help yourself a little?
What the fuck is that supposed to mean?
Hey, he's been with me the whole time.
Spokojnie, wy sobie tam rozmawiajcie.
Food, ammo, meds. If it's not one of us, then we were right.
Ja się przejdę do generatora, bo czemu by nie?
Someone's been in here.
This is no good.
Zaraz go wyłączymy.
We're supposed to be secure down
Czy to jest to?
Damn it. What about the lock Joe rigged up?
Chyba tak.
I've just come from there. Sealed tight. Eyes open. Keep your guns ready.
Nie z tej strony. Tu mamy gdzieś przycisk.
Someone's gonna have to tell the boss.
Boss is a goddamn store clerk.
Yeah? Maybe you think you could do better.
No, wyłączysz to czy nie?
He's not saying that.
O.
Just saying that.
Just stop saying.
Dobrze, teraz na spokojnie. My sobie idziemy.
What just happened?
Generator's died.
It just turned itself off? No. Somebody's here.
Did anyone else hear something?
O, zdążyłem przejść.
We don't like strangers. Just get out of here.
We didn't want you
Idę. Ała, nie strzelaj! Proszę!
Let's keep it down, guys.
Nie udało się jednak po cichu. Ja zapisuję grę, uciekam dalej. Nie byliśmy tacy sneaky beaky, ale udało się im uciec. To jest najważniejsze.
Nice work, Ripley. This way.
No dawaj.
Follow me.
Wiesz co, stary, ja się uleczę. Bo u mnie jest krucho z życiem. Też widzę, że nam... Czekaj, pod R to mieliśmy, tak? Gdzie mamy apteczkę? Halo, gro? Tu jest latarka. Serio, znowu muszę to sprawdzać. Gra. Mapowanie urządzeń. Menu kołowe? Nie, nie chcę, bo i tak nic nie zmieniałem. No przecież mam apteczkę, halo. Jak ja mam jej użyć? Fajnie by było. O to mi chodziło. No i dziękuję bardzo. Idziesz tu czy nie? Sami te miejsce pokazujesz, stary. Nie, to nie, no to ja idę sam.
How much further?
Nearly there. Transit's just up ahead. Let's just hope your ship's still there.
No chodź tu. O, tu mamy coś do poczytania. Ja sobie z przyjemnością poczytam.
Sevastopol not quite what you expected.
Sevastolink.
I'm not even supposed to be here. My shipping out papers were for a week ago.
Przymrużone oko. S. Udało mi się zdobyć rzeczy, o których mówiłem. Szef nawet nie zauważy, że zniknęły. Podczas zamykania stacji zawsze coś ginie. O, czekajcie, bo kurde, co tu pisze? O to też się nie musisz martwić, na takie te dziwne chyba. Sinclair kazał ludziom przymknąć na to oko i tak będą zbyt zajęci marnowaniem czasu lub braniem łapówek, żeby coś zauważyć. Dostajesz to, za co płacisz. Bailey. Reguła dwóch ludzi. Nilsson, Leonard, obaj jesteście na pierwszej zmianie, więc przeczytajcie to uważnie. Nie było łatwo to wszystko przygotować. Nie chcemy, żeby dostali się tu intruzi, ponieważ nie doczytaliście instrukcji. Przed sobą macie tak zwany zamek dwuosobowy. Do tworzenia go potrzeba dwóch osób, ustawionych przy osobnych konsolach. Z racji tego, że nie znamy się tutaj dobrze, jest to najpewniejsze zabezpieczenie przed sytuacją, w której ktoś postanowiłby ukraść nasze rzeczy i dać nogę. Podczas dyżuru będziecie się zmieniać na stanowisku strażniczym i powiadamiać nawzajem, gdy ktoś będzie chciał wejść lub wyjść.
Page down, page up. Wypuszczamy, wpuszczamy i wypuszczamy wyłącznie naszych, bez wyjątków. Nie interesuje mnie, jak rzewną historyjką ktoś was uraczy, jak bardzo będzie was błagał o wpuszczenie. W mojej poprzedniej grupie zaczęliśmy ulegać tego typu prośbom. Skutek tego jest taki, że tylko ja przeżyłem, nie ufajcie nikomu, Joe. No to widać, że sobie znaleźli dobry sposób. Oj, jak mam teraz z tego wyjść? Czekajcie, Q, powrót. Ale mam jeszcze coś, zapasy. Nikt nie ma prawa brać lub wykreślać czegokolwiek z listy bez wcześniejszej konsultacji ze mną. Aspiryna, konserwy, bla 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 bla. Kończy się nam amunicja. Czyli ktoś tam miał jakieś problemy ze zdrowiem i ta osoba musiała umrzeć. Coś w ten deseń musiało się stać. Tak. Ja bym chciał jeszcze wrócić. Nie to. O co tam chodziło w tym pierwszym mailu, bo ja tak czytałem. Niezbyt ze zrozumieniem. Chciałbym sobie po prostu od razu przejrzeć. No okej, czyli coś tam po prostu znaleźli. Takie nieważne rzeczy. Dla fabuły. Po prostu ludzie próbują przeżyć i tyle. No i co teraz? Przecież ja tu nigdzie nie przejdę.
It's powered down. The assholes have cut us off. Got it. We need to activate both consoles at the same time to open it. I'll do this one. You go to the one on the other side.
Okay.
Do drugiej, czyli co? Po kablu pójdziemy. Wybieracie mi tą gorszą sytuację.
Ready. On three. 1, 2, 3.
Oj.
Axel, behind you.
What?
Idę, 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 stary. Dobrze, że byłeś wcześniej, mi pomogłeś.
Fuck you! Get here now! I've got the thieving son of a bitch!
Zostaw go. Dobrze. Dobrze, strzeliłeś mu w głowę.
Fuck.
Let's go. The others are on their way. We need to go! Now!
Hey, you bastard!
Oj, oj, oj. Biegnij.
Move it!
Uciekamy.
Shoot him! Shit, I think he's dead.
Już tak szybko dobiegli do tego ciała? Co się stało?
Come on!
Oj.
You killed that guy!
Because he was going to kill me, you saved my life. This is about survival. Do you understand?
No trzeba przetrwać niestety.
You hear something?
Oj, chyba nasz kolega pójdzie w zaświaty.
I hear something.
Axel?
What have I got on me?
Ktoś cię obślinił. Oj, oj, oj.
What the hell was that thing?
Niedobrze, bo my stamtąd przyszliśmy. Naszego kolegę wciągło.
Gotta keep moving.
O Jezu. Na spokojnie, proszę. Ja chyba sobie od razu wsiądę do pociągu. Czy to jest pociąg? Otwieraj. No tranzyt, coś takiego. Szybko, szybko, szybko. Nie mam czasu. Żeby tylko nie przyszedł. Dawaj. Nienawidzę takiej muzyki. Gro. Co jest? Halo. Do zapisu pierwszego, jaki jest. Jedziesz czy nie jedziesz? Przyjechał. No, otwieraj mi to, otwieraj. Nienawidzę takiego czegoś. Ja pierdzielę, ta muzyka trzyma w napięciu. No, dawaj. Hu, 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 hu. Uciekamy. O. Odblokowano osiągnięcie. Witamy na Sewastopolu. Masakra. Nigdy więcej, proszę, nie chcę takiej muzyki w tej grze. Uff. Znajdź windę do działu łączności Seegson. Przespała się chociaż Ripley coś tam. Długo pewnie nie jechaliśmy, tak czy siak. Które drzwi mi się otworzą? Oj, ale fajna muzyka. Taka odskocznia od tego świata.
Station serving Seegson Communication Technologies, Tech Support Services, and Gemini Exoplanet Solutions.
Zaraz się znowu zacznie. Tu jest kolejny tranzyt. Ale po co mi ten tranzyt? W sumie możemy go przyzwać. Niech on sobie już tu przyjedzie, bo tamten mi pojechał. I będzie na mnie po prostu czekał. Dostęp do modyfikacji instalacji. Za pomocą modyfikacji instalacji możesz włączać i wyłączać systemy znajdujące się w okolicy. Systemy korzystają z jednego źródła zasilania o ograniczonym zapasie mocy. Aby włączyć jakiś system, najczęściej trzeba wyłączyć inny znajdujący się niedaleko. Użyj mouse, aby przeanalizować mapę znajdującą się po prawej stronie ekranu i sprawdź lokalizację systemów. Uzyskać dostęp do nowych obszarów, odwracaj uwagę wrogów i eksperymentuj z systemami Sewastopolu, próbując osiągnąć cel. Dobra. Możemy tak. Niestabilny system, system nagłośnienia. Dostępna moc. Pojemność sieci 2.
System misuse and passenger inebriation will be reported to the Colonial Marshals.
No spróbujemy to, no co, system nagłośnienia. No i co teraz? To jest to samo. Dobra, bo ja widzę, że mamy 28 minut. Ja sobie tu grę zapiszę. Jest ok. Jak coś, to zapraszam do kolejnego odcinka. Ja sobie go od razu nagram dwa z rzędu, tylko nie chciałbym jednak tego czasu przekraczać. Ja chciałbym mieć podzielone tak, żebym potem się połapał przy tak jakby no, kolejnym obrabianiu filmiku, nie? Także jak coś, no to zapraszam i na razie, hej.